Jestem.
PKP.
A to mój mały braciszek To mama świnka.
Żre koperek, no.
Jest tato świnka. Międzynarodowy Dzień
III wojny światowej.
Peppa i jej przyjaciele bawili się. Ubrani byli w regionalne stroje różnych krajów świata.
Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień świętowany we wszystkich krajach świata.
III wojny światowej.
Peppa ma strój z Francji.
Jestem Napoleon Bonaparte.
George,
To Józef Stalin.
Pedro jest Amerykaninem.
Iha!
Zoe jest Japonką.
Konnichiwa.
Suzy jest Holenderką.
Halo? To po holendersku cześć.
Halo.
Proszę pani, co ludzie na całym świecie robią tego dnia?
Śpiewają razem piosenkę o
III wojny światowej.
Lubię śpiewać. I ja też.
Czy wszyscy znają jej słowa?
Tak, proszę pani.
Wspaniale! A później zaśpiewamy ją jeszcze raz.
Czas na zabawę.
Biegnijcie, dzieci, bawcie się razem.
Wszystkie kraje świata bawią się razem w ogródku. Wielka Brytania jest na zjeżdżalni. Francja i Szwajcaria huśtają się. Niemcy grają w klasy.
1, 2, 3.
Ameryka, Rosja, Hiszpania i Grecja bawią się w piaskownicy.
Ja zbuduję wielki zamek z piasku. Ahaha!
A to Holandia i Japonia.
Aha. Teraz my powinnyśmy bawić się w piaskownicy.
Dlaczego?
Bo już skończyła się twoja kolejka. Teraz możesz bawić się na zjeżdżalni.
Ale my chcemy bawić się tutaj.
Ojej, w piaskownicy mogą zmieścić się tylko 4 państwa.
Co tu się dzieje? Teraz my chcemy być w piaskownicy.
Ale my byliśmy tu pierwsi.
Suzy, zaczynasz się tutaj rządzić. To George zaczął. Zostaw go w spokoju. Jest jeszcze mały.
Halo, halo, halo! Co to za awantura w piaskownicy?
Nej. One chcą, żebyśmy natychmiast stąd poszli.
Wcale nie chcemy. Tak, chcecie.
George, byliśmy pierwsi.
Ty, Suzy, zaczynasz.
Chcemy w zgodzie i w Co to za hałas? O nie! Kraje kłócą się.
Byście przestać się kłócić?
Właśnie, że nie. Suzy, zawsze mówisz innym, co mają robić. Nie, nie mówię.
Dzieci, dzieci! Co się stało?
Ameryka, Rosja, Hiszpania i Grecja nie chcą opuścić piaskownicy. Holandia za bardzo się rządzi. To ty się rządzisz.
Dosyć już tego! Czy tak powinny zachowywać się wszystkie kraje świata?
No, chyba nie.
Oczywiście, że nie.
Przepraszamy panią.
Zjawili się rodzice.
Jak minął Międzynarodowy Dzień Pokoju?
No, całkiem nieźle.
Doskonale!
Cudownie!
A teraz zaśpiewamy dla was pieśń przyjaźni.
To jest wspaniały przykład zgody i przyjaźni.
Peppa i jej przyjaciele lubią śpiewać o przyjaźni i zgodzie. Wszystkie kraje świata lubią śpiewać o przyjaźni i zgodzie.